Piotr Kocjan. Kołatka. Jeszcze wczoraj zapukałbym do twoich drzwi, bo kołatka, choć staromodna, to przecież skuteczna. Dziś ktoś ukradł kołatkę. Oddał na złom. Była z brązu. Złodziej widział w niej tylko niezłe pieniądze otrzymane za jej upłynienie. Złomiarz ją sprzeda dalej, także z zyskiem. Dla nich, jak dla większości, tylko zysk się liczy. Gdyby złodziej trochę pomyślał, gdyby złomiarz trochę pomyślał, poszedłby z kołatką na targ staroci. Znalazłaby nowego nabywcę. Złodziej był myślący, złomiarz także przebiegły. Na targu ktoś mógłby rozpoznać skradzioną kołatkę. A tak kamień w wodę. Do okradzionych drzwi nikt już nie zastuka. Sąsiedzi, kiedy dostrzegli kradzież, banalnie stwierdzili: żadna strata. Tam mieszka oderwany od rzeczywistości, trochę zwariowany, chociaż szanujący wszystkich, podstarzały, niemodny poeta.